Badminton, czyli gra polegająca na przebijaniu lotki nad siatką za pomocą rakietki. Zawodnicy rywalizują w singlu, deblu lub mikście. Boks. Jest to sport walki, w którym zawodnicy rywalizują w kategoriach wagowych, stosując ciosy pięścią zadawane wyłącznie na głowę i górną część tułowia. Zwycięża ten, kto doprowadzi do nokautu przeciwnika lub uzyska więcej punktów za zadane ciosy podczas walki. Breakdance. Ta dyscyplina po raz pierwszy zadebiutuje na letnich Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu w 2024 roku. Breakdance to rodzaj specyficznego i unikatowego tańca z dużą liczbą elementów siłowo-sprawnościowych. Duża część z tych elementów wykonywana jest na ziemi. Gimnastyka artystyczna. Ta odmiana gimnastyki polega na wykonywaniu układów taneczno-akrobatycznych z piłką, wstążką, obręczą, skakanką lub parą maczug. Gimnastyka sportowa. Jest to odmiana gimnastyki, w której gimnastycy wykonują krótkie układy ćwiczeń oraz figury na różnych przyrządach, takich jak poręcze, drążek oraz kółka gimnastyczne. Gimnastyka trampolina, inaczej nazywana też jako gimnastyka na batucie, polega na wykonywaniu ćwiczeń fizycznych na trampolinie, które łączą elementy gimnastyki artystycznej, akrobatyki i skoków do wody. Golf. Jest to sport uprawiany na otwartych, trawiastych terenach, polegający na wbijaniu małej piłeczki golfowej do wyznaczonych w ziemi dołków za pomocą specjalnego kija golfowego. Hokej na trawie. Jest to gra zespołowa, której celem jest wbicie za pomocą drewnianego kija okrągłej piłki do bramki przeciwnika. Jeździectwo. Na Igrzyskach Olimpijskich rozgrywane są trzy konkurencje jeździeckie. Są nimi skoki przez przeszkody, ujeżdżanie oraz wszechstronny konkurs konia wierzchowego. W każdej konkurencji ocenia się współpracę jeźdźca i konia, ich umiejętności techniczne oraz styl. Judo to dyscyplina sportowa, w której zawodnicy walczą ze sobą na specjalnej macie, starając się położyć przeciwnika na plecach za pomocą technik rzucania, sprowadzania do parteru i duszenia, opierając się przy tym na zasadach dynamiki. Kajakarstwo górskie to dyscyplina sportowa, w której zawodnicy pokonują tor złożony z bramek umieszczonych na rzece. Kajakarstwo regatowe to sport, w którym zawodnicy rywalizują na różnych dystansach, starając się pokonać tor wodny w jak najkrótszym czasie, używając do tego specjalnych łodzi kajakowych lub kanadyjek oraz wioseł do napędu. Kolarstwo BMX to dyscyplina, która łączy w sobie elementy wyścigów i akrobacji na specjalnie przygotowanych torach z przeszkodami. Na olimpiadzie rozgrywane są dwie konkurencje tego sportu, czyli tradycyjny wyścig oraz freestyle, który polega na wykonywaniu widowiskowych akrobacji. Kolarstwo górskie to rodzaj kolarstwa uprawianego w terenie na specjalnie przygotowanych trasach z naturalnymi przeszkodami, takimi jak kamienie, korzenie drzew, strome podjazdy i techniczne zjazdy.
Kolarstwo szosowe to dyscyplina sportowa polegająca na jeździe rowerem szosowym po utwardzonych drogach, zazwyczaj na długim dystansie. Na olimpiadzie rozgrywane są dwie konkurencje tego sportu: wyścigi ze startu wspólnego oraz jazda indywidualna na czas. Kolarstwo torowe to dyscyplina sportowa rozgrywana na owalnych i pochylonych torach, które pozwalają utrzymać wysoką prędkość kolarza w zakrętach. Kolarze ścigają się na specjalnie odchudzonych rowerach pozbawionych między innymi hamulców. Zawody rozgrywane są na kilku dystansach. Koszykówka. Jest to dyscyplina, w której dwie pięcioosobowe drużyny grają przeciwko sobie, próbując zdobyć jak największą liczbę punktów poprzez rzucanie piłki do kosza drużyny przeciwnej. Koszykówka 3 na 3 to odmiana klasycznej koszykówki, w której to drużyny składają się z trzech osób, a na boisku znajduje się tylko jeden kosz. Lekkoatletyka, czyli jedna z najstarszych dyscyplin sportu oparta na naturalnych formach ruchu. Zawody lekkoatletyczne odbywają się na stadionie lub w hali, a rywalizacja polega na osiągnięciu jak najlepszych wyników w poszczególnych konkurencjach. Na olimpiadzie rozgrywane są następujące konkurencje lekkoatletyczne: biegi od sprintów aż po maraton, biegi przez płotki oraz z przeszkodami, sztafety, chód na dystansie 20 km, skok wzwyż, skok o tyczce, skok w dal, trójskok, pchnięcie kulą, rzut dyskiem, rzut młotem, rzut oszczepem oraz dziesięciobój lub siedmiobój w przypadku kobiet. Łucznictwo to dyscyplina polegająca na precyzyjnym strzelaniu z łuku do tarczy z określonej odległości w celu zdobycia jak największej liczby punktów. Pięciobój nowoczesny to wszechstronna dyscyplina sportowa, która obejmuje 5 konkurencji: szermierkę, pływanie, jazdę konną, bieg przełajowy oraz strzelectwo. Wyniki poszczególnych konkurencji są sumowane, aby wyłonić zwycięzcę. Piłka nożna jest to sport drużynowy, w którym dwie 11-osobowe drużyny, w tym jeden bramkarz, rywalizują ze sobą na boisku, starając się zdobyć jak najwięcej goli poprzez wbijanie piłki do bramki przeciwnika za pomocą nóg. Zwycięża ta drużyna, która w regulaminowym czasie gry zdobędzie więcej goli. Piłka ręczna to zespołowa dyscyplina sportu, w której biorą udział dwie drużyny składające się z 7 zawodników każda. Celem gry jest zdobycie jak największej ilości bramek poprzez rzucanie piłki do bramki przeciwnika za pomocą rąk. Piłka wodna to drużynowy sport wodny, w którym dwie siedmioosobowe drużyny rywalizują w basenie, starając się zdobyć jak najwięcej bramek, rzucając piłkę do bramki przeciwnika. Pływanie to dyscyplina sportowa, w której zawodnicy rywalizują w różnych stylach pływackich, takich jak kraul, grzbietowy, klasyczny i motylkowy, na dystansach od 50 do 1500 metrów. Pływanie synchroniczne, często nazywane wodnym baletem, to połączenie pływania, gimnastyki i tańca wykonywane w rytm muzyki.
Zawodnicy w duetach lub zespołach prezentują układy choreograficzne oceniane pod kątem synchronizacji, techniki i wrażenia artystycznego. Podnoszenie ciężarów to siłowa dyscyplina sportowa, w której zawodnicy rywalizują, podnosząc jak największy ciężar założony na sztangę w dwóch konkurencjach – rwaniu i podrzucie. Zawody odbywają się z podziałem na kategorie wagowe uczestników. Rugby, a właściwie rugby 7, to dynamiczna odmiana rugby, w której dwie drużyny składające się z 7 zawodników rywalizują na pełnowymiarowym boisku, grając krótsze i intensywne mecze. Zadaniem graczy jest zdobycie jak największej ilości punktów poprzez przyłożenie piłki w polu punktowym przeciwnika lub kopnięcie piłki przez bramkę. Siatkówka halowa to drużynowa dyscyplina sportu, w której dwie sześcioosobowe drużyny rywalizują ze sobą, przebijając piłkę nad siatką na stronę przeciwnika tak, aby uderzyła ona w parkiet rywala. Gra toczy się do momentu wygrania określonej liczby setów. Siatkówka plażowa to odmiana siatkówki rozgrywana na piaszczystym boisku. Drużyny są dwuosobowe i starają się przebić piłkę nad siatką na stronę przeciwnika tak, aby ta uderzyła o ziemię po stronie rywala. Grę wygrywa drużyna, która jako pierwsza wygra określoną liczbę setów. Skateboarding to dyscyplina sportowa polegająca na jeździe na deskorolce i wykonywaniu akrobacji takich jak skoki, obroty i ślizgi na poręczach. Zawody rozgrywane są na specjalnie zaprojektowanych w tym celu skateparkach. Skoki do wody to dyscyplina sportowa, w której zawodnicy wykonują skoki z trampoliny lub wieży do wody, wykonując przy tym różne figury akrobatyczne. Ocenie sędziów podlega zarówno estetyka skoku, jego precyzja, jak i trudność techniczna. Skoki mogą być wykonywane indywidualnie lub synchronicznie w parach. Strzelectwo to dyscyplina sportowa, w której zawodnicy rywalizują w precyzyjnym strzelaniu z broni palnej do tarczy z ustalonej odległości. Zawody odbywają się w różnych kategoriach zróżnicowanych pod względem używanej broni, postaw strzeleckich oraz liczby strzałów. Surfing, czyli jazda na przystosowanej do tego specjalnej desce surfingowej unoszonej przez czoło fali morskiej. Sędziowie przyznają noty za styl, technikę oraz długość jazdy. Szermierka to dyscyplina, w której zawodnicy walczą ze sobą, używając jednej z trzech broni – floretu, szabli lub szpady, starając się trafić przeciwnika, jednocześnie unikając trafień oponenta. Zawody odbywają się w kategoriach indywidualnych i drużynowych, a punkty przyznawane są za czyste trafienia zgodnie z precyzyjnymi zasadami dotyczącymi każdego rodzaju broni.
Taekwondo to dyscyplina walki, w której zawodnicy rywalizują w różnych kategoriach wagowych, stosując techniki kopnięć, uderzeń ręką i bloków. Zwycięża ten, kto zdobędzie więcej punktów za celne trafienia przeciwnika. Tenis stołowy, potocznie nazywany ping-pongiem, to dyscyplina sportu, w której zawodnicy rywalizują w singlu, deblu lub mikście, odbijając lekką piłeczkę za pomocą rakietki nad siatką zamontowaną na specjalnym stole. Tenis ziemny to dyscyplina sportu, w której zawodnicy rywalizują na kortach w singlu, deblu lub mikście, odbijając piłkę tenisową za pomocą rakiet tenisowych ponad siatką. Zwycięża ten, kto pierwszy zdobędzie określoną liczbę setów. Triatlon to dyscyplina składająca się z połączenia trzech sportów: pływania, jazdy na rowerze i biegania. Wszystkie trzy konkurencje rozgrywane są bez przerwy, w podanej kolejności. Zwycięża ten, kto uzyska najkrótszy czas. Wioślarstwo to dyscyplina rozgrywana indywidualnie oraz drużynowo. Zawodnicy płyną łodziami po wyznaczonym torze wodnym, używając do napędu wioseł. Wygrywa ta drużyna, która dotrze na metę jako pierwsza. Wspinaczka sportowa to dyscyplina sportu, która na Igrzyskach Olimpijskich została podzielona na dwie kategorie. Wspinaczkę na czas, czyli szybką wspinaczkę po znanym wcześniej torze, oraz kombinację, w której skład wchodzi bouldering oraz prowadzenie. Zawodnicy wykazują się siłą, wytrzymałością, techniką i zwinnością, pokonując sztuczne ściany o różnym stopniu trudności. Zapasy to dyscyplina sportowa, w której zawodnicy rywalizują w dwóch stylach, klasycznym i wolnym, dążąc do zdobycia punktów poprzez kontrolę i obalanie przeciwnika. Zawody odbywają się w różnych kategoriach wagowych, wymagając od zawodników siły, techniki i wytrzymałości. Żeglarstwo to dyscyplina sportowa, w której zawodnicy rywalizują na różnych typach łodzi, ścigając się na akwenach wodnych, a do poruszania się używają wyłącznie siły wiatru. Zwycięża ta załoga lub żeglarz, który najszybciej pokona wyznaczoną trasę wyścigu. I to były już wszystkie dyscypliny sportowe rozgrywane na letnich Igrzyskach Olimpijskich. Jeżeli chcesz docenić moją pracę, zostaw subskrypcję na kanale i daj znać w komentarzu, który z tych sportów jest Twoim ulubionym.